Cześć. Kiedy nagrywałem ten film po raz trzeci, opowiadałem, dlaczego nagrywam go po raz trzeci, a nie za pierwszym czy za drugim razem ten film nie wyszedł, prawda? Dlaczego tak się stało? A teraz nagrywam ten film po raz czwarty i to nie jest, to nie jest kwestia tego, że w każdym filmie mówię to samo. Ja naprawdę nie potrafię, nie potrafię strzelić za pierwszym razem filmu. Zawsze coś jest nie tak. Koszmar. A co by było, gdybym dopiero miał jakąś kamerę, bo nagrywam to telefonem, która ma dwadzieścia tysięcy opcji, kolorów, jakichś panoram, nie panoram, oddaleń, przybliżeń, obiektywów dokręcanych, odkręcanych. Boże, przecież ja bym się z tym pogubił. A gdybym jeszcze mógł operować dźwiękiem, szok po prostu. Naprawdę, naprawdę szacunek dla was, youtuberzy, którzy macie tych subskrypcji tyle, że, nie, że trudno zliczyć, bo, bo nie wiem, jak wy to wszystko ogarniacie. Ja bym chciał po prostu włączyć telefon, powiedzieć wam to, co mam powiedzieć i iść dalej w życie, ale się nie da, jak się okazuje. Za pierwszym razem spadł mi świecznik, który służy za statyw. Tak, dokładnie. Nie jesteście po drugiej stronie, tam nie ma kamery na takim trójnogu, e, jakiejś super profesjonalnej. Tam jest po prostu mój telefonik oparty o świeczkę. No i ten telefonik strącił mi tą świeczkę, ona się troszkę rozbiła, tam stukła. Mam drugą taką samą, więc, więc lecimy dalej. Tak to <laughs> wygląda. Za drugim razem, za drugim razem powiedziałem coś, czego nie chciałem powiedzieć. Zacząłem nawijać gdzieś tam na spontanie, prawda, że to, to, tamto, tamto, a później stwierdziłem, nie, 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 to jednak się nie nadaje do, do filmu. Tak, tak, będę sławny kiedyś, tylko nie wiem z jakiego powodu. Eee, za trzecim razem powiedziałem, że to jest ostatni film i cokolwiek bym nie powiedział, to będzie trzeci i ostatni raz. I nawet doszłem do początku czytania listu, ale później stwierdziłem, że jakoś tak dziwnie nie leży mi to nagrywanie. To nie ten flow, jakoś za bardzo się spinam, za bardzo myślę o tym, co mówię, a więc stwierdziłem, że następnym razem, już czwartym, powiem to, co chcę powiedzieć, nie zważając na to, czy mówię za dużo, czy nie, a równocześnie gdzieś tam się cywilizując. Wiem, że to zagmatwane jest, ale, ale wierzcie mi, <laughs> wiem, co robię za czwartym razem. Okej. Chcę wam przeczytać jeszcze jeden list z drogiej pani bibliotekarki, z tej książki. Nie będę mówił dlaczego ten, bo mówiłem to po raz pierwszy, w pierwszym nagrywaniu filmiku, w drugim i w trzecim i za każdym razem nie wychodziło, więc jeśli zacznę czwarty raz opowiadać dlaczego ten, a nie inny, to po prostu nie wyjdzie <laughs> i będzie piąty raz. Nie wyjdzie. Po prostu wam go przeczytam, tak? Jak ja jestem nieciekawy. No cóż no, no cóż no. Może wam po, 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 powiem wam na przykład, o, powiem wam dlaczego nagrywam te filmy. E, oczywiście oprócz e, faktu oczywistego, że jest was dwanaścioro i bardzo sobie to cenię. To jest dwanaście osób, jak już mówiłem, dwanaście światów, dwanaście życiorysów. Super, dziękuję bardzo, prawda?
Eee, ale to mnie relaksuje, to mnie po prostu cholernie relaksuje. Takie czytanie bez jakiegoś tam planu, że oglądnie to tyle, czy tyle, czy tyle osób, że to musi dotrzeć do tylu, czy tylu, czy tylu osób. Po prostu mnie to relaksuje. Miałem dzisiaj iść na siłownię kolejny raz, ale z pewnych względów, o których też nie chciałem, nie chcę mówić, mówiłem o nich w trzeciej próbie nagrania i w drugiej, a później stwierdziłem, że to też się nie nadaje <laughs> i to jest czwarta próba nagrywania, więc nie będę o tym mówił. Z pewnych powodów mam dzisiaj jakiś taki gorszy dzień. Gorszy dzień. Miałem iść na basen, miałem pobiegać, miałem iść na siłownię, Pff, ale mi się nie chce. No, więc przeczytam list, ja się uspokoję, zrelaksuję, wam być może się przyda do czegoś ta wiedza, którą tu łykniecie, czyli kilka chwil z życia rebela, choć prawdopodobnie do niczego. I, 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 i zrobimy sobie ten kolejny filmik. A może jeszcze pójdę na tą siłownię, kto wie. A, no i tak, no i tak. Teraz już jesteście pewnie przekonani w stu procentach, jeśli oglądaliście ostatnie dwa, trzy lub więcej filmów, że naprawdę nie nadaje się na youtubera. Nie mam do tego charyzmy, sprzętu, nie potrafię ciekawie opowiadać, zacinam się i te wszystkie różne rzeczy, które przekreślają mi drogę do kariery. Nie będę sławny, nie otworzę sobie swojej restauracji, będę wam czytał listy do telefonu ustawionego na świeczce, a wy będziecie myśleć, ja pierdolę, co to za człowiek. Ale może to was będzie wciągać. Kicz wciąga. E, dobra. <laughs> Może już zacznijmy czytać ten, ten list, bo ten filmik będzie trwał za długo, o długo za długo. Przeczytam wam dzisiaj wiersz sprzed lat o łajdakach. Co mnie natchnęło? No, w pewnym sensie moje życie, prawda? No nie zawsze człowiek był grzeczny i porządny. Yy, natomiast yy, różnie bywało. To, to, to jest wiersz o kobietach, które, które uwielbiają łajdaków, albo tylko im się tak wydaje. I to jest właśnie ten cały haczyk w tym wszystkim. Droga Pani Bibliotekarko, siedemdziesiąt bodajże osiem listów, już nawet nie pamiętam, do drogiej Pani Bibliotekarki. Można zamówić tą książkę w wydawnictwie miniatura małpa autograf kropka p l w cenie bodajże dwadzieścia siedem złotych plus przesyłka. Kawałeczek mojego życia, możecie mnie poznać dzięki tej książce, albo możecie oglądać te filmiki, albo testy siekier na przykład, które też na przykład ja lubię oglądać, albo, albo filmiki z pracy Pucybuta, która jest fascynująca, polecam na przykład, albo jakieś inne filmiki. Ale jeżeli oglądacie akurat ten filmik, to, to zapraszam do listu, już nie przedłużamy. Podejście czwarte, jak oni to mówią. Kamera ruszyła, czy jakoś tak? Nie wiem, nie mam, nie wiem. Dobra, lecimy, lecimy. Droga pani bibliotekarko, umieram.
Uprzejmie dopraszam się panią o szybki ratunek, bo jak nie umrę, to chyba zwariuję. Proszę odpisać bez zwłoki i nawet jeśli musi pani nakłamać, proszę zrobić tak, żeby ocalić mnie od śmierci przez ogłupienie. Jak się umiera przez ogłupienie? Różnie. To się z okna wyskakuje, to się wiesza, to się zażywa masę takich mocnych tabletek. Otóż, droga pani bibliotekarko, jestem łajdakiem. Nie jakimś nadzwyczajnym, tylko takim właśnie zupełnie normalnym, statystycznym łajdakiem. To oczywiście nie byłby żaden problem. Wszak na świecie jest masę takich jak ja, a niektórzy podobno nawet zarobić na tym potrafią. Cóż, moje łajdactwo nie jest przedsiębiorcze, ale od początku. Otóż spotykam się z kobietami. Częściowo chcę takiego stanu rzeczy, a częściowo... No i tu mnie na samą myśl krew zalewa. Bo widzi pani, droga pani bibliotekarko, nie wiedzieć czemu są takie kobiety, które z uporem twierdzą, że kochają łajdaków. I lgną do nich, wpraszają się w łajdaczy bałagan. A musi wiedzieć pani, droga pani bibliotekarko, że łajdaczy bałagan to nic innego jak cholerny, święty spokój. Stękają, wzdychają, rzęsami trzepoczą. Ja zawsze ostrzegam kobiety, które we mnie widzą łajdaka, że owszem, owszem, rację mają, żeby uważały na takich jak ja. Bo my krótko kochamy, żądni jesteśmy przyziemnych rozkoszy, obietnic spełniać nie chcemy, a i kłamiemy, gdy tylko zajdzie potrzeba. Nasza, ma się rozumieć, że wierność jest zarezerwowana dla psów, bo my, łajdacy, co dzień świeżo kochać pragniemy. A że miłość najpiękniejsza to ta na samym początku poznania się dwojga, to wciąż chcemy tylko poznawać. Jak się już zna, to nie jest to samo, bo się już wie, już się spodziewa. Smak i zapach zna doskonale. I paranoja to przecież. Kobiety patrzą wtedy na mnie, jakby masło im z oczu płynęło. Usta im się rozchylają niczym wrota do piekieł, oczy się robią w talerze. Ja kocham takich łajdaków. Ja chcę pana, proszę pana. Mi płakać przez pana potrzeba.
No więc im jeszcze mówię, tym kobietom w łajdaków wpatrzonym, że ja nawet elegancko kochać nie umiem. Ubrania bym zdzierał od progu, rzucał damami w na łóżko w pośpiechu, a zamiast słodkich słówek z prośności do ucha szeptał. I że gryzę, że tarmoszę. A po wszystkim grzecznie mówię dobranoc, do niezobaczenia. I drzwi pokazuję. A one znowu we mnie wpatrzone. I ręce im drżą jakoś dziwnie. Przecież od dawna się w rękach nie pierze. Czy one nie mają automatów? Taki żart. Głupi, wiem, <laughs> ale to było pisane lata temu. I krzyczą, że kochają łajdaków. Więc kiedy już owe kobiety do siebie zapraszam, to tak jak pisałem. I niby nic, niby dobrze. Tylko straszny się raban robi, jak się zupełnie przypadką, e, przypadkiem jedna z drugą w drzwiach wymijają. Ciekawostka, było ich trzy, ale nie minęły się w drzwiach. <laughs> Umiałem nad tym zapanować. Toż to jest katastrofa. Czyż nie mówiłem, czyż nie ostrzegałem? A one tak uparcie twierdziły, że mm, kochają łajdaków. Droga pani bibliotekarko, niech pani powie, że one owszem są nienormalne, że ja wcale nie jestem zły, że nie jestem, jak to one mówiły, erotomanem? No skrozo. Czy ja noszę pod pachą kolekcję pisemek? Czy ja seanse z nagimi paniami oglądam? Ja kocham, ja wielbię, ja pragnę żywych kobiet tylko. Więc dlaczego erotomanem? Bo ja w ogóle, wie pani, chcę kochać i basta. A że kocham tylko po łajdaczemu, toż je przecież wszystkie lojalnie ostrzegam. A one jak Katarynka. Ależ mój drogi panie, ja kocham takich łajdaków. Fakt, mógłbym przykładnym zostać mężczyzną i jedną kobietę wybrać. Ale jak wtedy kochać wszystkie, jak jedną trzeba? Nie mogę postąpić tak, by jedna od drugiej w czymś lepszą była. Wszak kobiety są cudne i kropka. I tak jak się kocha wszystkie kwiaty w ogrodzie. Tak jak się każde z jabłek ślicznych kocha, gdy się je zrywa, tak ja każde z tych stworzonek miłością obdarzam.
Czy widziała kiedyś, droga pani bibliotekarka, ogród z jednym tylko kwiatem? Albo czy w bibliotece jedna książka na półkach? A w piekarni, gdzie chleb pyszny, pachnący, jeden tylko bochenek się piecze? Ale nie, one uparte. Jakby myślały, że łajdak to taki aktor, co dla nich specjalnie się spod ziemi pojawił i rolę jakąś odgrywa. Że on tylko udaje, a zaraz po kwiaty pobiegnie i na kolanach miłość dozgonną wyzna. Albo, że znudzi mu się bycie łajdakiem. Że coś się zmieni. Hmm. Czy kwiat, choćby róża, zmienia się czasem w stokrotkę? A chleb, spyszny placek z wiśniami? Droga pani bibliotekarko, niech mi pani zdradzi, jaki jest przepis na kochanicę łajdaków. Tak by zrozumieć chciały, że życie na krawędzi to ma do siebie, że na krawędzi się toczy. Czekam odpowiedzi od pani. Niech się pani pospieszy, bo wczoraj taką jedną damę spotkałem, co popatrzyła na mnie, ja na nią i się zapytać wreszcie zdecydowała, że co ja tak na nią oczy bałuszę. No to jej mówię, żebym jej chętnie biust potarmosił. I od razu policzka nadstawiam. A ona mi na to, ja pana kocham. Ja pragnę. Pan jest łajdakiem. Ja kocham takich łajdaków. Postscriptum musi być. Droga pani bibliotekarko, katastrofa. Dopisuję do listu, choć wysłać go miałem właśnie, ale do drzwi zapukała ta pani z biustem, co bym go tarmosił. No to list zostawiłem. I dobrze, bo jeszcze w nim okazję mam dopytać. Co jest z tymi babami? Przecież mówiłem, że będę tarmosił, że łajdak, że na nic w pożądaniu nie zważam i dziki jestem jak dzik dziki. Przecież mówiłem, że będę bluzkę nowo poznanej damy z jakiejś kolekcji w ogóle czy coś rozdzierał. Się okazało, że bluzka droga i że prezent od mamy. A ja ją od progu na strzępy porwałem i przez okno wyekspediować raczyłem. A pani ta w krzyk, że jestem łajdakiem, że z takimi manierami to mi świnie obracać, a nie do dam się zabierać. Jeszcze się na wejściu z inną, o wiele młodszą damą zderzyła. A tamta to już naga <laughs> swe usta rozdziawiła i w szloch potem. Bo przecież jedną się winno miłować, a nie salon usług prowadzić. Droga pani bibliotekarko, otóż jestem łajdakiem. I dalej na pochybel wariatkom się będę słodko wajdaczył.
Tak, to było napisane lata, lat temu, nie pamiętam dokładnie. W ogóle ta książka zaczęła być pisana jakieś pięć lat temu i te listy powstały, nie pamiętam w jakim okresie czasu, dwóch, trzech lat może. No było się łajdakiem, mijały się te kobiety na schodach, nie chwalę się tym, po prostu to jest fakt. I rzeczywiście było tak, że na początku stykały się z takim łajdakiem, chciały go mieć na własność. Tak jak na przykład kupuje się Mercedesa, przy czym nie wypożycza się go, tylko się go kupuje, prawda? I się go ma, prawda? I jutro też się go ma, pojutrze też się go ma i dopóki się go nie sprzeda, to się go ma. I tak samo mam wrażenie, kobiety miały wtedy z łajdakami. Chciały mieć łajdaka, który będzie ich osobistym łajdakiem. Takim, takim immobilizer łajdakiem, czyli zawsze kto masz w kieszeni, tak? Chcesz otworzyć auto, tsz, chcesz zamknąć, tsz, i chowasz do kieszeni. Chcesz mieć łajdaka, wyciągasz. Chcesz go nie mieć, chowasz, ale zawsze jest twój. Tak te kobiety myślały. Natomiast kiedy się okazało, że łajdak jest łajdakiem istotnie, że on po prostu nim jest, no to była chryja. Jak to? To ten łajdak nie jest osobisty? On nie ma takiej funkcji, pik, jesteś mój? On może być czyjś inny równocześnie? To na tym to polega, że łajdak jest łajdakiem? Ojejku, a ja myślałam, że on będzie łajdakiem tylko z wyglądu, może z zapachu trochę, jak się nie umyje. E, oczywiście żartuję. E, że może będzie się łajdaczył tylko dla mnie i tylko ze mną i w ogóle to będzie taki łajdak, nie łajdak. Dupa. Przecież to nie jest film hollywoodzki, tak? Nie bierzesz sobie jakiegoś tam Brada Pitta, który akurat gra jakiegoś łajdaka i nie mówisz, ojejku, teraz będziesz mój, postawię ci koło kwiatów. Dupa. Wcale tak nie jest. Znaczy nie było. A... Łajdak jest łajdakiem. Kłamca jest kłamcą. Złodziej jest złodziejem. I tak dalej, i tak po kolei. No chyba że się zmieni, prawda? Przejdzie jakąś tam metamorfozę. To wtedy przestaje być łajdakiem. Chce czegoś innego, ale do tego trzeba bardzo, bardzo długiego, złożonego procesu. Natomiast jeśli łajdak jest łajdakiem wczoraj i poznajesz go wczoraj i on ci mówi, jestem łajdakiem, to na drugi dzień dalej nim będzie. Jeśli kupujesz sam samochód w kolorze czerwonym, bo masz ochotę mieć czerwony samochód i postawisz go w garażu, to on na drugi dzień nie będzie zielony, chyba że ktoś ci go przyjdzie i pomaluje. Ale jeżeli tak się nie stanie i on sobie tam stoi, to na drugi dzień on dalej będzie czerwony. Taka sytuacja. Więc jeżeli, drogie panie, poznajecie łajdaka i on oznajmia wam, jestem łajdakiem, no raczej nie ukrywa jakiejś tam innej prawdy, bo gdyby nim nie był, to po co miałby się do tego przyznawać, prawda? Chyba że jest jakiś podryw na łajdaka, nie wiem. Nigdy nie podrywałem na łajdaka.
Ja po prostu nim byłem. I, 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 i jeżeli ktoś wam powie, jestem łajdakiem, to nie oczekujcie od tego, że na drugi dzień on się ubudzi z wami i, nie wiem, wyzna wam miłość i tak dalej, tak po kolei, że zachowa się jak nie łajdak, tak? A jeżeli miniecie się z inną damą na schodach, to to tylko będzie potwierdzenie tego, że wybrałyście dokładnie tego, kogo chciałyście wybrać, łajdaka. Oni tak po prostu robią. Nie wszyscy może, niektórzy mają pięć, a inni piętnaście. <laughs> Więc nie wszyscy mają tylko dwie kobiety, prawda? I to był list o tamtym okresie czasu, o tym niezrozumieniu. Pewnie można wysnuć różne wnioski, bardziej lub mniej poważne. Na przykład taki, że jeżeli czegoś bardzo w życiu chcesz, to dokładnie to dostaniesz, tylko to działa w obie strony. Jeśli sobie coś wymarzysz, to to dostaniesz. Jeśli się o to starasz, to to dostaniesz. Ale być może dostaniesz to dokładnie takie, jakiego się spodziewasz. I jeżeli będziesz chciała czerwony samochód, to on kurwa będzie czerwony. On nie będzie czerwony, ale czasem fioletowy. On nie będzie czerwony, ale jak będzie zima, to będzie biały. On będzie czerwony. Jeżeli sobie wymarzysz i wyszukasz tego ukochanego mężczyznę cudownego i wiesz, że taki jest, no to taki po prostu będzie, prawda? Taki będzie, będziecie nad tym pracować, ale taki będzie. Ale jeżeli chcesz łajdaka i przyjdzie koleś, a, a, jestem łajdakiem, uwaga, jestem łajdakiem. I stwierdzisz, just like this, just like this, tak to się mówi. Takiego szukam. Eee, chodź tu maleńki, będziesz mój. To on nie będzie twój. <laughs> Bo chcesz łajdaka, tak? Nie chcesz pieska, który będzie za tobą chodził. Eee, nie chcesz telewizora, który nie zmieni formy, kiedy pójdziesz spać i nagle nie obudzisz się i kwadratowy telewizor zrobi się okrągły. Chcesz łajdaka, czyli kogoś, kto będzie łajdakiem. Więc skoro chcesz łajdaka, będziesz go mieć. Nie dziw się zatem, że będzie się łajdaczył. To jakoś tak wyglądało. No ale to były stare czasy, stare dzieje. Teraz jest zupełnie inaczej. Pozdrawiam Was. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek sugestie, to oczywiście możecie je zgłaszać. Jest Was aż dwanaścioro. Boże, masa, ale naprawdę nie śmieję się, doceniam to. Doceniam to. Lepiej dwanaścioro ludzi, którzy cię słuchają, oglądają, którzy chcą wchodzić w tą interakcję, niż czterdzieści tysięcy numerów, o których nie masz pojęcia po prostu. Także nic się nie zmienia, nie rozdrapuję twarzy krzycząc: Jezu, chcę więcej, chcę więcej subskrypcji, błagam, chcę być sławny. Nie, nie. Jesteśmy rodziną, trzymajmy się razem. Pozdrawiam.